Cześć, witajcie! Z tej strony Emka i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Starsa. I dzisiaj jestem sama. I dzisiaj kupię sobie gemy. Uwaga, ale zanim... Dobra, może teraz odbiorę gemy. I zobacz, już tyle rzeczy otworzyłam i Wam niby nie pokazałam, ale nagrywałam to. I miałam kilka nagrań, które teraz połączyłam w jeden filmik i przyspieszyłam, więc zaraz, jeśli powiem start, to wtedy pojawi Wam się mój filmik. A w tym czasie, kiedy będziecie oglądali filmik, mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję. Proszę o to, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję. Pamiętajcie, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby mieć mnie na bieżąco. No, a więc zaraz pojawi Wam się filmik, jak to otwieram. Uwaga! I start!
Jak sami wiecie, jak sami widzieliście, dropnęłam Nani oraz gadżet do Daryla. Bo ja Nani, już na 12, bo mi się nie chciało grać. I Daryl. I Darylek. Mam dwie gwiezdne moce, poczekajcie, bo nie to klikłam. Tutaj mam gwiezdne moce. Proszę bardzo, tą chyba dropnęłam. No, a teraz trzeba, tylko żeby było jakoś nie muszę sobie coś przestawić, tak? Nie śmiać się, że nie mam innego punktu. W ogóle teraz widzicie, mam procent baterii, tak wiem. Dobra, robię to, co zawsze chciałam zrobić. Nie wierzę, nie wierzę, będę płakać. Kupuję karnet zadymiarski. Już na pewno chcesz kupić karnet zadymiarski? Tak, chcę. Jakie to było piękne, jakie to było cudowne. Więc najpierw odblokujemy sobie Super Game. Cokolwiek to jest, ale przebranie do Broka. O, jak jestem szczęśliwa. Dobra, megaboxy zostawię sobie na później. Najpierw otwieram coś z stylu dużo skrzynki. W ogóle, jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzach karnet zadymiarski. Napiszcie w komentarzach karnet zadymiarski. Po prostu, a ja przypnę wam wtedy serduszko, dobra. Nie wiem, do kogo by to dać, dam do BP, Bibi, Bibi, a nie BP. Dobra, dobra. Big Boxik! A megaboxy mam na koniec. No, megaboxie chyba. Więc spoko. Mam nadzieję, że... O! Jessie Gadget odrzucony... A, nie przeczytałam. W ogóle to jestem mega, nie przeczytałam, co nie? Dobra. Gadżet do Jessie. To. Odrzutowa sprężyna. Prędkość ataku złomka jest podwajana na 5 sekund. Ładunki na mać 3. No to spoko. Fajnie. Poczekajcie, muszę na chwilę sobie zastopować. Leci, dobra, leci. Musiałam na chwilę zastopować, no bo myślałam, że rodzice wchodzą. Dobra, mega boxa na później. W ogóle z Big Boxa dropnęłam tą gadżecik. O, 100 punktów. W ogóle nawet nie wiem, komu to dać. Kogo na przykład bym miała na jakiejś... No nie wiem. Lambo. A nie, bo już ma wszystko. Rosa ma wszystko. To wiadomo, że ma Pam, Piper też ma wszystko. Penny też ma wszystko. Naprawdę? Dynamike ma wszystko. To akurat wiem. Dzień dobry. Czy jaki Jean? Gej, ja nie mam Jeana. Dobra, dalej. Big Boxik. B. W ogóle, nieźle. To jest takie Surge, ale to na końcu. Jest nowa ocena Anna. Tak. No ale to później Surge. Najlepsze zostawiam sobie na koniec, ponieważ chcę, żeby najlepsze było na końcu. W ogóle się dziwnie czuję, bo nawet nie był to karnet zadymiarski. Chyba dlatego, że Że tak szybko to się dzieje. <laughs> No, jakbym chciała kogoś dropnąć, ale wiem, że jest Big Box, nikogo nie dropnę, chociaż mam gadżet i w ogóle za dużo gadam. I pamiętajcie, jeśli dotrwaliście do tamtego momentu, tego i w ogóle, to napiszcie karnet. Zadymiarski. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałam. No pięknie, pięknie, mega boxik na później, Big Box. Jezu, jaka zastosowana, później mam same... O, i tutaj. Bo jeszcze tam dalej, pięknie, to sobie w innym odcineczku już, jak to zdobędę. A teraz ja muszę sobie to wszystko tutaj pootwierać. Dobra, megabox. Tam. Dobra, oby coś było, chociaż jakiś, nie wiem, star power, jakiś zadymiarz byle jaki, choćby nawet Jean. <gasps> 6! Okej. Dobra. Okej. O Jezu, boję się. <gasps> Jak myślicie, kto to będzie? Please, nie, oby to był jakiś zadymiarz, ale wow. Okej. Dobra, to jest gadżet do Mortisa. Dobra. Myślałam, że to będzie jakiś Mortis. Gadżet. Łopata przetrwania. Mortis przeładowuje szybciej przez 4 sekundy ładunki na mecz. Co? Nie rozumiem za bardzo tego. Dobra, megabox mam same. Tak. I tak serca będę mieć, ale takiegoś fajnie by było czegoś, coś, kogoś, coś, kiedyś coś dropnąć. 5, dobra, to szybko przeklikujemy. Surge jest na końcu. Ja Surge'a zostawiam sobie na koniec, bo to jest najlepsze. Fajnie by było znowu mieć 6. 5, nie, pewnie już nic nie dropnę. Takie jest moje szczęście, już pewnie nic nie dropnę, więc jestem smutna. Fajnie by było kogoś dropnąć, ale pewnie no, jedyny... No, jak widzicie, to w ogóle ja myślałam, że mam więcej tych megaboxów, co nie? Wszystko raz, dwa, trzy, cztery. Cztery otworzyłam? No, dobra, teraz Surge. Dam, da, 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 Surge. Zamierz 2 na 2 chromatyczny. Obrońca, który lubi imprezować. Surge atakuje wrogów energetykami, które rozpławiają się przy trafieniu. Jego super atak ulepsza statystyki w trzech etapach i dalej możliwość niesamowitych modyfikacji sylwetki. Dobra, teraz odznaka.
Odznaka. Odznaka. <laughs> Odznaka. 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 No i już. Ale dobrze, że jeszcze dalej tutaj mam megaboxiki. Więc może jeszcze... O, mało mi tego zostało. Jeden megabox. Nie, raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć. Pięć megaboxów przede mną. No nie fajnie. No myślałam, że może bym coś jednak dropnęła, ale jak widać nic. Co to leci? Leci, dobra. Jak widać nic nie dropłam. Ale mam Surge'a. Myślałam, że chociażbym dropnęła Gina. W ogóle jaką mam szansę na dropnięcie zadymiarza? Dobra, gadżet DD, gwiezdna moc DDD, więc mityczny zadymiarz aż 2% i legendarny zadymiarz tak. Szkoda, że nic nie dropłam, ale na okładkę i tak dobrze kogoś dropłam, ale już nawet zrobiłam miniaturkę, więc bym musiała wymazać to, że kogoś dropłam i dać tam zamiast tego jakieś gadżety, bo to by było jakieś takie, no widać, mogłam jednak nie robić jeszcze tej miniaturki, no ale cóż, i skasowałam sobie, a super jestem, po prostu jestem najlepsza, co nie? Dobra, dobra, w takim okładzie, no, myślałam, żebym kogoś dropła. Jestem smutna. <laughs> No, było jeszcze nie kupować tego karnetu. Dobra, więc ile mam kasy? Dosyć dużo mi się uzbierało. Dobra, no to nie wiem, czy próbować, czy nie próbować tego Surge'a i tych pięknych gadżecików. Tutaj mam już drugi i Surge. Dobra, muszę spróbować, jak się gra tym Surge'em na solówę. Dobra. Próbuję. Och, no smutno mi, że nikogo nie dropłam, no ale cóż. Może innym razem. Ale to chyba jest tak, że się zawsze jednego drapie, dlatego że w tamtym sezonie też dropnęłam tylko tego. Jak on się nazywa? W tamtym sezonie... O nie, przegram! W tamtym sezonie dropnęłam tylko pana P, a w tym sezonie dropnęłam tylko Nani. O nie, umrę, umrę. A nie, żyję tam. No i co to robi? No pięknie, pięknie. No nie wiem, nie jestem tym na pewno najlepsza. A! Wiem, co wy teraz mówicie. No, no, no dobra, ale trudno. Dobra, po prostu ten, kto w komentarzach napisze współczuję ci, dostanie serduszko. <laughs> Co nie? Taka bajka.
Dobra, ktoś przyszedł, chwileczkę. Musiała zastopować, zaraz pewnie ktoś mi wejdzie tutaj do pokoju i będzie mi mówił: Maja, znaczy Emka, czemu ty grasz? <laughs> Dobra. No on nie jest taki zły. Tata wszedł, dobra. <laughs> O, Karlosław. Dan, dan, dan. Dobra, szybciej. Dobra, jestem już w pełni naładowana. <clears throat> Czy coś? Jakoś nie czuję tej zmiany, żeby był trochę tak... No może jest szybszy, ale czy czuć tą zmianę? No nie, ale mamy pierwsze miejsce. Jej! Chociaż mam Surge'a, ale fajnie by było, jakbym kogoś dropła, ale dropałam gadżety. I na okład na miniaturkę muszę teraz... A w ogóle mam jednego gema. I na miniaturkę sobie pięknie bym musiała zrobić sobie tutaj, stegować moje piękne te, więc kończę. Więc miło było, fajnie było, ale się skończyło. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę i w ogóle wszystkiego i wszystkiego, więc do zobaczenia, do następnego odcinka. Pa!